Ta książka, ta książka mówi o pięciu najważniejszych aspektach czwartej rewolucji przemysłowej, czyli o bezpieczeństwie, poufności, prywatności i zaufaniu. I to się kryje pod literą S. Pod literą P kryją się związki pomiędzy firmami, czyli partnershipy, czyli wzajemne relacje firm, wzajemne relacje otoczenia, które, które dotyczy firmy i otoczenia, które dotyczy ekosystemu klienckiego. Pierwsze E w tej książce to jest Emerging Technologies, czyli nowoczesne technologie, technologie, które rewolucjonizują dzisiaj sposób prowadzenia biznesu. Drugie E to jest ekonomia, czyli modele biznesowe, sposób zarabiania w dzisiejszym świecie, czy takie prozaiczne rzeczy jak wzrost efektywności produkcji, wzrost efektywności usług. Ostatnia litera to jest D, czyli Digital Transformation, czyli można by było powiedzieć, że pod jedną literą kryje się cały opis tego, co nas otacza. Ale ja skupiłem się w Digital Transformation na dwóch aspektach. Pierwszym jest nowe pokolenie ludzi, którzy są naszymi pracownikami, naszymi klientami, czyli millennials czy pokolenie Z. I najważniejsza rzecz w całym tym, w całej tej wielkiej zmianie, a mianowicie wartości firmy i to wszystko, co dotyczy jej kultury organizacyjnej i sposobu zarządzania zmianą w czwartej rewolucji. O to chodzi w mojej książce.